Tworząca stożka ma długość sześć. Kąt rozwarcia tego stożka ma miarę sześćdziesiąt stopni. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wysokość tego stożka jest równa. Rysunek poglądowy, stożek. No stożek najczęściej rysuje się od tak zwanego przekroju osiowego i tym przekrojem osiowym jest trójkąt równoramienny. I tu jest tak zwana oś obrotu. Tu jest promień tego stożka, tu jest wysokość tego stożka, a tu jest tworząca tego stożka. Tak, żeby to wyglądało na bryłę, rysuje się jeszcze takie złudzenie przestrzenności. No podstawą stożka jest koło. No i teraz zobaczmy, co nam podali w tym zadaniu. Tworząca stożka ma długość sześć. No tu już widzimy, że tu jest szóstka. Po tej i oczywiście po drugiej stronie tak samo. Kąt rozwarcia ma miarę sześćdziesiąt stopni. Czym jest kąt rozwarcia? Jest to kąt między tworzącymi w tym przekroju osiowym. Czyli tu jest dokładnie sześćdziesiąt stopni. I potem o co pytają? O wysokość tego stożka, czyli wielkością szukaną jest ta wielkość H. Ale spójrzmy na ten trójkąt, który powstał. Ten trójkąt od samego początku był trójkątem równoramiennym. Tu jest sześć, tu jest sześć. Jeżeli równoramiennym, to znaczy, że kąty przy podstawie muszą być takiej samej miary. Jeżeli tu jest sześćdziesiąt, to z sumy miar kątów wewnętrznych trójkąta na te dwa pozostałe pozostaje sto dwadzieścia stopni do równego podziału. Zatem, jeżeli sto dwadzieścia stopni równo obdzielam, to tu musi być sześćdziesiąt stopni i tu też musi być sześćdziesiąt stopni. Czyli z trójkąta równoramiennego, patrząc się na kąty, że wszystkie mają po sześćdziesiąt stopni, dochodzimy do wniosku, że jest to trójkąt równoboczny. Czyli tu tak samo byłoby sześć, jako cała średnica. Ale pytają nas o wysokość. Więc skoro doszliśmy do tego, że ta wysokość jest dokładnie wysokością trójkąta równobocznego, to wzór na wysokość trójkąta równobocznego jest następujący. A pierwiastek z trzech przez dwa, gdzie A jest długością boku trójkąta równobocznego. I skoro tę długość trójkąta równobocznego mamy, to wysokość to jest sześć pierwiastków z trzech przez dwa i po odpowiednim skróceniu Wysokość wynosi trzy pierwiastki z trzech. Czyli właściwą odpowiedzią jest odpowiedź C.